Widziałbym Szpilkę bardzo. Chciałbym zobaczyć w dwóch walkach.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam Was serdecznie. To był bardzo gorący weekend w sportach walki i na ten temat chciałem porozmawiać. Wspaniała gala K S W siedemdziesiąt jeden w Toruniu. Kilka ciekawych pojedynków. Co wyniki tych pojedynków wnoszą, jak to dalej będzie? Porozmawiamy na ten temat. No i super gala w Nowym Jorku, Madison Square Garden, gdzie doszło do unifikacji w kategorii półciężkiej. Wspaniały pojedynek Beterbijew kontra Joe Smith junior Zaczynamy od K S W siedemdziesiąt jeden. Główna walka wieczoru. Naprawdę obejrzałem z olbrzymim zainteresowaniem. Marian Ziółkowski kontra Sebastian Rajewski. Trzeci raz obronił tytuł Ziółkowski. No miał trochę pod górkę, no bo kłopoty były dosyć duże. No ale wygrał i co będzie dalej? No, Martin Lewandowski już powiedział oficjalnie, że dojdzie do walki z mistrzem kategorii pół, pół, piórkowej Salahadinem Parnasem. Kiedy to będzie, jak to będzie, nie wiadomo. Rozmawiałem z Maćkiem Kawulskim i z Wojsławem Rysiewskim, dyrektorem sportowym K S W. No jest tam troszeczkę problemów, jak to zorganizować, no bo w jakiej wadze, ale skoro już Martin powiedział, wszyscy są za, to dojdzie do tej walki i to będzie na pewno wspaniałe widowisko. W co-main evencie wystąpił Marcin Różalski, walka z Errolem Zimmermanem. No niestety, Różal przegrał, cztery razy był na deskach i Zimmerman no, pokazał mu, że jest jednak zdecydowanie lepszy. No jest, uznał to zresztą Różal, no mówi, no facet jest od niego siedem lat młodszy, kawał byka. Powiedział, że muszę zaszpachlować dziury, w, które są w moim sporcie, podreperować zdrowie. No i czy będzie dalej walczył? No wszyscy zadają sobie te pytanie. Jak się śmiał Różal, ja jestem czterdziestoczteroletni krokodyl, jak będzie oferta, to zawalczę. Krótko rozmawiałem na ten temat z Maćkiem Kawulskim, mówi, no najpierw Różal musi podreperować swoje zdrowie, jeżeli podreperuje, no to Być może znajdziemy dla niego fajnego przeciwnika. Najlepszym podsumowaniem tego, co się dzieje wokół Różala, to jest to, co powiedział Mateusz Borek, rozmawiając z nim. Różal, niezależnie od tego, czy wygrywasz, czy przegrywasz, ludzie cię kochają. I to jest prawda, kochają go ludzie. Dowodem na to chociażby to, że nasza poprzednia rozmowa z Różalem kilka dni temu obejrzało ją w większym odcinku i mniejszym, bo podzieliliśmy to na dwa, prawie pół miliona ludzi. Ten facet budzi emocje i to jest wielka indywidualność i myślę, że go jeszcze zobaczymy. A Zimmerman no, rzucił wyzwanie Izu Gonochowi. To może być też ciekawa walka. Dalej jest walka, była Torres-Mańkowski, dwóch byłych czempionów, lepszy był Torres. Bardzo walka zacięta, wyrównana. Nie, mi nieznacznie wygrał Torres. Mańkowski mówił, że ja go trafiałem sztyletami, a on mnie przywalił kijem baseballowym. No i tak to było, ale Mańkowski też olbrzymi szacunek dla niego za przygotowanie, za to, co demonstruje. I myślę, że jeszcze go zobaczymy. On przecież ma słabszą pasę, ale Karolina Kowalkiewicz też miała słabszą pasę i wygrała. Wszyscy mówili, że powinna kończyć, nie skończyła i myślę, że to samo będzie z Mańkowskim. No i na koniec Artur Szpilka, znakomity debiut. No, chyba nikt nie spodziewał się, że aż tak dobry. Wygrał z Siergiejem Radczenko, który był faworytem. No, zaczęło się tak niebezpiecznie dla Szpilki, no bo dostał kilka ciosów, które go odrzuciły. Gdyby jeszcze doszedł ten prawy, to mógłby być w tarapatach, ale co tu gadać. Nie, nie, nie dostał, wygrał wspaniale, odrobił rewelacyjnie lekcję w parterze, zamęczył Radczenkę. No, widać było, że to jest facet, który, co by nie mówić, zawsze ciężko trenował i wziął się za M M A solidnie, poprawił walkę w, w parterze, też zobaczyliśmy kopnięcia, no, w boksie wiadomo jest znakomity, no i wygrał. Co będzie dalej? Ja powiem szczerze, tak się zastanawiałem, z kim chciałbym zobaczyć Szpilkę. No, chyba już nie uda się z Krzysztofem Zimnochem. Były rozmowy, Krzysztof Zimnoch, z tego co mi mówili właściciele K S W, postawił trochę za wysokie warunki. Raczej do tej walki nie dojdzie. Kto zatem? Wojsław Rysiewski mówił mi, że rozważamy różne opcje, zobaczymy. Na razie jesteśmy bardzo zadowoleni z debiutu Szpilki. Ja osobiście Widziałbym Szpilkę, bardzo chciałbym zobaczyć w dwóch walkach z Szymonem Kołeckim. Rozmawiałem z nim dwa dni temu. W Polsacie spotkaliśmy się podczas transmisji. Szymon przeszedł operację kolana, wróci. No, gdyby, jak się wykuruje, to byłbym zafascynowany jego starciem z, ze Szpilką. No i walka, która by przebiła sufit, gdyby doszło do tego pojedynku Szpilka Diablo. Wojsław Rysiewski, matchmaker K S W, mówi mi tuż przed przyjściem tutaj do studia, że K S W mogłoby zorganizować tą walkę, taką walkę, ale nie wiadomo, jakie są uwarunkowania kontraktowe Diablo. No i jeszcze jest w więzieniu, niedługo wychodzi. Mam nadzieję, że w bardzo dobrej formie. Ja sądzę, że on najpierw weźmie się za boks, no bo to jest jego miłość, żeby walczyć ze Szpilką w M M A, no musiałby trochę potrenować. Może dojdzie do tej walki. Przypuszczam, że z dużym opóźnieniem, tak jak do walki Andrzeja Gołoty z Przemkiem Saletą, też kilka lat za późno, ale walka była znakomita, miałem przyjemność się komentować. No i ciekawy jestem, czy <laughs> dojdzie do walki Diablo ze Szpilką. No to też by było duże wydarzenie. Może dojdzie, oby, ja chcia-, chciałbym zobaczyć taki pojedynek. Przypuszczam, że jednak to będzie z jakimś znacznym opóźnieniem. No i gala w Madison Square Garden, pojedynki unifikacyjne, zwłaszcza w takich kategoriach jak półciężka, budzą wielkie emocje. No i y, Artur Beterbijew po prostu zdemolował amerykańskiego czempiona Joe Smitha juniora, który przecież y, wygrywał przed czasem i z Bernardem Hopkinsem, i z Andrzejem Fonfarą, ale w starciu z Czeczenem nie miał żadnych szans. Był na deskach y, y, i y, no, trzy knockdowny, a ten ostatni to było po prostu mistrzostwo. Lewy podbródkowy, prawy podbródkowy, prawy sierpowy i zatańczył Smith i sędzia słusznie, że przerwał walkę, bo to by, mógłby być ciężki knockout. Beterbijew, jedyny czempion współczesny w boksie, który wszystkie walki wygrał i wszystkie przez knockout. osiemnaście do zera, osiemnaście knockoutów. Co będzie dalej z Beterbijewem? Z Yardem być może się zmierzy. No, y, pojedynek unifikacyjny, został jeszcze jeden y, pas y, jemu do zdobycia, y, pas W B A, do który należy do Biwoła, który pokonał przecież y, Canelo Alvareza. Y, przypuszczam, że y, do tego starcia Biwoł y, kontra Beterbijew dojdzie za jakiś czas. Na razie z, y, myślę, że to będzie starcie z Yardem. No i y, Kto tam wygra? Nie wiem, nie wiem, bo ta walka z Beterbiev ze Smithem po prostu była niesamowita. Krótka, eksplozyjna. Dwa, niespełna dwie rundy. Smith zadał tylko jedenaście ciosów, Beterbiev czterdzieści osiem ciosów silnych. Jeszcze większa dysproporcja, trzydzieści cztery ciosy silne sierpowe i podbródkowe Beterbijewa i tylko siedem Joe Smitha. A na razie cieszmy się z tego gorącego weekendu, który mieliśmy, czyli K S W siedemdziesiąt jeden i gala bokserska w Madison Square Garden. Cześć, do zobaczenia, do miłego.